Okej, jednak są trzy party. Więc tak, e, powiedziałam wam, że nałożymy sobie kremik, ale jednak nałożymy sobie kremik. Szybko nałożymy taki kremik z Bioma. Nie jestem Sephora Kidem. Okej, teraz nałożymy sobie... E, okej, szybko wam pokażę. Gradisie. To jest mgiełka z Glow Recipe i nie jestem Sephora Kidem, jakby coś. <laughs> Nakładam ją. Trzy psiknięcia. Okej, i z dzisiaj została nam ostatnia rzecz. Go. Pa!